Cześć, witajcie na kanale. Co w pudle? Mam tu pudełko z takim znaczkiem. Skusiłem się na zakup tego modelu, będąc na zakupach w markecie i tak zobaczyłem na półce i kiedyś, jakieś 30 kilka lat temu sklejałem te modele z tym znaczkiem. Nie można było nic innego kupić. Były tylko na półkach te modele. No, nieraz tam coś innego się trafiło. Ale w nawiązaniu do poprzedniego mojego filmu, kartonowa kolekcja, model Bella AH-1 Cobry, którym przedstawiałem. No i tak myślę sobie, model kosztował 12 zł, tylko nie jakieś duże pieniądze, także zobaczę, mówię, co wewnątrz. No i tak mamy dość duże pudełko, coś tam chrobocze, dość mocno, jeżeli obracamy pudełeczkiem. Z drugiej strony przedstawiony model w dwóch malowaniach. Jest to Bell AH-1S o numerze 68 17 042 i druga wersja Bell AH-1Q. No i zobaczmy, co to przedstawia, jak to się zmieniło na przestrzeni lat. Kiedyś można było kupić łosia, karasia, jaki, no i takie modele mam. I ja jeszcze tego nie otwierałem. Przetnę. Jest to zapieczętowane. No i zobaczmy, co wewnątrz, co tak chrobocze. Czy warto było te 12 zł, czy nie. <laughs> I tu jest, wysypuje nam się, o, i wszystko. Wysypuje nam się coś takiego. O, wypadła kalkomania. No i co nam się tu ukazuje? Trzy ramki, dwie ramki, ciut większe, jedna mniejsza i owiewka kabinki plastiku. Ja tu sobie już podłożę, żeby lepiej było widać czarny kartonik. Ustawimy tu, zrobimy zbliżenie, żeby było można bardziej to porównywać. Dobrze. I teraz tak, co my tu mamy?
Ta mniejsza rameczka przedstawia elementy bodajże uzbrojenia. Plastik taki granatowy. No i tu byśmy mieli, wezmę sobie tu ołóweczek, tu jest chyba działka. Tu jakieś elementy wyrzutni, tak mi się wydaje, ja tylko się tak domyślam. Tu mamy chyba elementy radaru. Oczywiście jest to dość grube, troszeczkę nadlewek. Elementy mają tutaj te doprowadzenia jakby plastiku do formy dość grube, dość dużo szlifowania. Tu widzimy na tych, jeszcze bliżej to zrobię, muszę sobie podglądać tu u góry na ekranie, jak co tu Wam pokazuję. Tu są takie małe elementy okrągłe i też dość dużo nadlewu jest. Tu są chyba właśnie te wyrzutniki. Tu jakieś uchwyty mamy. Generalnie dość ciemny plastik, gruby. No dobrze. Następny element to ramka z dwiema częściami, dwie połówki kadłuba, usterzenie, no i inne elementy. I teraz tak bliżej do kamery. I tu mamy dość, dość głębokie linie, te bruzdy podziału blach są dość głębokie, grube bym powiedział. Plastik generalnie szaro, taki troszeczkę różowy. Tu mamy dwie postaci. Raczej to bardziej do odrzutowca jakiegoś pasują, tak jak do śmigłowca. Tu widzimy maski i doprowadzenie rury, takie doprowadzenie do masek, to raczej pasuje bardziej do odrzutowca jakiegoś jak do śmigłowca. Też nadlewy, te elementy są dość grube. Widać, że już te formy są dość wyeksploatowane i te nadlewy są tutaj dość widoczne. Ale generalnie jak na pierwszy model, jeżeli ktoś chce spróbować kleić, zaczynać, powtórzyć. Następna ramka, tu już mamy plastik w kolorze takim jasno-szarym, dwie łopaty, wiadomo, Kobra miała tylko dwie łopaty. Ta jedna łopata jest troszeczkę tak bardziej podgięta. Tak, ta jedna jest bardziej troszeczkę podgięta. O, tu nawet jest tak bardziej elastyczna. Ta nie.
Profil. Czy jest jakiś profil? No jest, można przyjąć, że jest jakiś profil tej łopaty. To jest wszystko uproszczone. Tu te nadlewy są dość duże. Nie wiem, jak tu będzie się do tej głowicy przedstawiało, gdzie jest ten element, musiał poszukać, ale zobaczymy to później na rysunkach. Wnętrze kabiny, mi się wydaje, to jest to, plus tutaj takie inne elementy jak drążki, jak wirnik tylny, też bardzo grube te nadlewy są, wylewki, płozy podwozia, tu widzę jakieś drążki i tak dalej. To też jest dość, dość duże nadlewy ma. Dużo, dużo obcinania, szlifowania. Tak się prezentują. No i zostaje jeszcze wypraska owiewki kabiny, szkło, a raczej ten plastik jest koloru takiego żółtawego, nie jest czysto przeźroczysty, jest to taki kolor żółtawy. Co do pasowania, no to nie wiem, jak tutaj będzie to pasowało się później w złożony kadłub. I plus jeszcze tu są takie dwa przeźroczyste, wydaje mi się, że jakieś elementy reflektorów. To tyle na temat tych elementów z form. Instrukcja, rys historyczny śmigłowca. Mamy opisany dość dużo tu jest informacji. Opis techniczny, dane techniczne śmigłowca, no i zdjęcie takie ramek i numeracja części. Na ramkach mamy tą numerację, może nie tak bardzo widać, ale są tutaj na przykład te oznaczenia. No i przechodzimy, może odłożę na razie. No i przechodzimy. Instrukcja taka jak formatu A5 chyba, mniej więcej, bo to jest tak, pół A4, czyli takiego formatu A5 złożonego z czterech. Mamy taką formę złożenia. No i tu wewnątrz mamy no, dość dużo informacji, dość przejrzyście to jest, duże rysunki, nie wiem, czemu to jest naderwane, ale tak było.
Dość dużo numeracja, od czego zaczynamy. Etap pierwszy, drugi mi się wydaje, trzeci i tutaj są części 9 plus 11 i tak dalej, plus, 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 czyli jedno do drugiego dokładamy, żeby nam się to w całość zmieściło, plus takie oznaczenie pędzla, czyli dodajemy farbę, oznaczenie chyba tej farby tu mamy. Tu mamy też taką legendę podpisaną, jakby co oznaczają te symbole. No dość przejrzyście. Model jest przeznaczony dla dzieci w zasadzie. I tu jest gdzieś wzmianka od wieku, bodajże od 3 lat, czy coś takiego. No i tu już mamy prawie, prawie, prawie złożony model na ostatniej stronie. Tu sobie przypominam, jak miały... Trochę ciasno mi się robi. Tu mamy tak, jak to kiedyś było, jak przypominam sobie, w dawnych, dawnych stawiano taką instrukcję też jeszcze na zasadzie tak jakby na bazie kadłuba czapli bodajże. No i opis w języku polskim, co tu należy robić. Tu mamy o, na A4 duży, duży rysunek, częściowo nam się tu chowają, nawet jeżeli tu odsłonię, to mamy jeszcze kawałek, o tak by musiało być zagięte. Tu, no to mamy ładny, duży rysunek boczny tych dwóch wersji malowań. I w zasadzie potrzebny nam tu jest chyba jeden kolor, czyli A. I co tu będziemy mieli jeszcze? O, i tu mamy podane farby. Nazewnictwo angielskie i polskie i odnośniki Humbrol, Extra Color chyba, nie wiem, nie kojarzę takich farb. Testors, Modelak, <laughs> którego raczej już na rynku nie ma. No i w nazewnictwie FS, w oznaczeniach tutaj też mamy 4 takie oznaczenia symboli tych farb. Ale głównie Humbrol najbardziej kolory, które są jeszcze do dziś w sprzedaży i w użyciu. Sam też mam kilka kolorów Humbrola.
Natomiast modelak uchowały chyba mi się jeszcze dwa kolory, ale to już jest zabytek, tak powiem. Numer katalogowy S022 tego modelu. Tu mamy opracowanie. Kto opracował ten modelik? Henryk Foltyński. Ilustracja na pudełku Seweryn M. Fleischer. Producent ZTS Plastyk, czyli Zakłady Tworzyw Sztucznych. Chyba tak należy to rozumieć. W Pruszkowie, Pruszków. No i to tyle instrukcji, ale podoba mi się ta duża, duża, duża tu instrukcja. Tu jeszcze mamy taką instrukcję, jak postępować z kalkomaniami. No i tu jest oznaczenie A, B, C, D, E, kolorystyki i mamy tu oznaczenie też i kolorystyki, i numeracja, i oznaczenie kalkomanii, numeracja tych kalkomanii. Już biorę kalkomanię. Mały listek kalkomanii i tu mamy, nie wiem kto drukuje, nie ma tutaj producenta, jest tylko podpis, że to jest właśnie plastik Made in Poland. Być może wytwórnia sama dla siebie drukuje te kaleczki. No i tu mamy białe numery i United States Army. Uwaga, z tą strzałeczką. I tutaj model. Taka naprawdę prosta, mała kaleczka. I numeracja tych właśnie oznaczeń kalek. No to tyle. Tak się prezentuje w tym pudełku ten model. <laughs> Chciałem po prostu wiedzieć, czy coś się zmieniło, czy coś się polepszyło w jakości i tak dalej, ale widzę, że niewiele. Prosty model dla najmłodszych. Nawet nie trzeba go było malować, jeżeli nie ma kleju, nie ma kleju w zestawie, co jest może dobre, bo jeżeli to jest dla dzieci, to różnie to bywa z tymi klejami. Tu należy po prostu pod okiem rodzica tu raczej kleić, a część starszej młodzieży, że tak się wyrażę, już sobie poradzi. No, tu mamy na wyżej. Nieodpowiedni dla dzieci w wieku poniżej 3 lat, czyli taki modelik od 3 latka, no czyli tak zaczyna 4, 5, 6-latek, to już myślę sobie tam poradzi. Podobnie postępuje jak z klockami, aczkolwiek modelik do jakiegoś sklejenia jako baza, nie wiem, do dioramki, do rozbicia go, do pocięcia, coś takiego Jako baza może posłużyć. No i to na tyle ode mnie. Dziękuję za obejrzenie. To będziecie zainteresowani i obejrzycie. Dzięki, cześć, do usłyszenia.